Ta. E. <laughs> No, na serio, wybaczcie mi, jestem trochę zbity z tropu w tym momencie. To było... To było dziwne. Co najmniej. O Jezu. Ty. Dobra, pójdę po prostu... Ile mam jeszcze czasu? trzynaście minut. No, trzynaście, no. Dwie w te, dwie we w te mnie nie zbawi. Pójdę do tego kolesia od tej zbroi ze smoczych łusek. A dalej się zobaczy. Brama Mahakamska. Jest i nasz handlarz. C, do dupy. Też do dupy. Też do dupy. Yy, krew falki. Te. To zostaje. To jest... Hmm. A niedługo powinienem mieć trofeum z jakiegoś tam jeszcze innego potworka, więc to mi nie będzie potrzebne póki co przynajmniej. Mutageny zostawię. To mogę zostawić już, ok. Więc stać nas już. Zbroja ze smoczej łuski. Stać nas. Teraz wyjdź i tak. Yy, zbroja ze smoczej łuski jest. Teraz ulepszenie zbroi jedno, tak, zbroja plus dwa. Ulepszenie zbroi drugie, epickie, tak. I to też, tak. I jest git, nie? No i to jest zbroja ze smoczych łusek. Jakoś nie wygląda specjalnie imponująco, ale statystyki już robią wrażenie. Więc y, masz tu zbroję z Banard.
I... I póki co dzięki za wszystko, dobra. To ja może zapiszę w tym momencie grę. No. I... I co dalej? To jest zbroja ze smoczej łuski, tak? No tak, no i... Bo wygląda, nie, jak na nią patrzę, to wygląda jak, jak zwykła skórzana zbroja, więc... Że nie było, że popełniłem <laughs> jakąś zajebistą gafę. Więc teraz pójdziemy do Cecila z tymi królowymi harpii.
Czołem, Wiedźminie.
Czołem, krasnoludzie. No nie, to nie ma przejścia. Chyba. Tu powinno być. No, tu powinien być chyba. No, to włazimy do środka. O, i tam chyba siedzi. No, dokładnie.
Przyszedłem po zapłatę. Robota wykonana.
Zabiłeś królową. W takim razie zapracowałeś na te pieniądze.
No. Dzięki. Ile tego hajsu? Oj, tam sto renów. Nice. E, tak. Koszmar Baltimora. Znajdź Vergen dom Baltimora. Będę go teraz szukał. O, <laughs> e, pracującymi przy tym. Okej. Zobaczmy, co się stanie.
Witaj, Wiedźminie, w tych skromnych progach.
Szukam krasnoluda, który mieszkał w tym domu. Nazywał się Baltimore.
Mistrz Baltimore zaginął jakiś czas temu.
Mistrzem czego był Baltimore?
Był naszym kowalem run. Większego specjalisty świat nie widział. Od jego zaginięcia sporo wody upłynęło w Pontarze, a ja i moi uczniowie wciąż nie jesteśmy w stanie odtworzyć wszystkich run, które potrafił wykuć.
Jak zaginął?
Pewnego dnia po prostu zniknął. Miewał paranoję, lęki, ale tak to jest z wielkimi artystami. Uważał, że ktoś chce go zabić. Zaginął bez śladu w tajemniczych okolicznościach. Po miesiącu poszukiwań urządziliśmy pogrzeb. Bez ciała. Tak, żeby uszanować pamięć wielkiego mistrza.
To wszystko?
Najlepszy czeladnik Baltimora został kowalem run i życie toczy się dalej.
Kto mieszka w jego domu?
Nowym kowalem run został wierny uczeń Baltimora w mojej skromnej osobie. Dom otrzymałem razem z zaszczytem kontynuowania dzieła wielkiego mistrza.
A tamte przegniłe drzwi?
To wejście do starego warsztatu Baltimora.
Mogę się tam rozejrzeć?
Oczywiście, ale nie znajdziesz tam nic prócz złomu i pajęczyn.
No, dzięki. To teraz przeszukamy warsztat Baltimora. Dobra, dawaj medalion. I co my tu mamy? O, trochę żelaza, zawsze się przyda. Tu mamy kocioł, w którym nie wiem co jest. Um, Igni? Nie, nic. Co tu jeszcze jest? Um, ciemno to jak w dupie u murzyna. To po pierwsze. Aha. Kilkuletnie grzyby. Nice. Nie wiem, jest tu jakieś przejście? Hmm. Mur, tak? Znam ten trik. Yy. Postępuj zgodnie ze wskazówkami z notatek Baltimora. Okej, to wyjdźmy na zewnątrz może. Obczaję te notatki całe.
Słyszałem jakiś rumor, Wiedźminie. Wszystko w porządku?
Ta, to tylko gruz.
Znalazłeś coś?
Nic tu nie ma.
Biedny Baltimore przed śmiercią postradał zmysły i pewnie zniszczył wszystkie swoje zapiski.
Skąd pewność, że nie żyje? Nie znaleźliście ciała, może tylko wyjechał.
Ano, e, jeśli wyjechał, to dla nas tak samo, jakby był martwy. Szanujący się krasnolud nie zostawia swojej osady. Powiedz mi, dlaczego tak bardzo interesujesz się Baltimorem?
Taki mam kaprys.
Kaprysy bywają niebezpieczne. Niejednego sprowadziły na manowce.
Grozisz mi?
Przeciwnie, ja tylko ostrzegam. Do zobaczenia.
Te. Wolałem mu nie mówić za dużo. Okej. Mm. Nie, to nie tu. Rączka. Sztygara. Zaraz, gdzie są te baltimorskie notatki? Karta zapisana drobnym maczkiem. List. O, zapomniałem tego dać. Mapa Cecila, okej. Okay. Um. O, są wskazówki Baltimora. W której echo głośno dudni. Studni, w której echo głośno dudni. Hmm. Pomyślmy. Dobra, to może inaczej, bo teraz już nie mam za bardzo czasu, po prostu pójdę i oddam e, Filipie ten cały szajs. No, tu mieszka Filipa, tak? No, tu mieszka. O, jest.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Twoja kolej, czarodziejko. Mam już wszystkie składniki, których potrzebujesz do uzdrowienia Saski.
Zatem do dzieła. Scoia'tael, odsuńcie się.
Moja ulubiona gałąź magii.
Jak się nazywasz?
Sasente.
Jak cię wołają?
Saskia.
Pamiętasz, co się stało?
Mm, trucizna. Otruli mnie. Ile czasu minęło? Co z bitwą, żołnierze Henselt?
Spokojnie, wciąż możesz wygrać swoją bitwę. Pójdę ogłosić, że wróciłaś do żywych.
To tobie zawdzięczam życie?
I Filipie.
Dziękuję, Geralt. Odwdzięczę się, masz moje słowo. Udało wam się zdjąć klątwę?
Nie, ale jesteśmy niemal gotowi. Jednym z przekaźników mocy jest miecz Vandergrifta.
<laughs> Trzeba było go wziąć. Dla mnie to tylko kawałek żelaza.
Scoia'tael nie dopuszczali do ciebie nikogo poza Filippą. A jej nie pozwoliliby zabrać twojego sławnego miecza. Wkrótce spróbuję zdjąć klątwę.
Dlaczego mi pomagasz?
Powiedzmy, że zgadzam się z waszymi ideałami.
Hm, może jeszcze będzie z ciebie rewolucjonista.
Jestem za mało krwiożerczy. Swoją drogą nie zastanawia cię, dlaczego wszyscy twoi dowódcy to urodzeni mordercy?
Przeszło mi to parę razy przez głowę. Dla niektórych pokój może okazać się trudniejszy od wojny.
Mogę ci zadać prywatne pytanie?
Mhm.
Jak się w to wpakowałaś?
Tak mnie wychowano, a właściwie tak wychował mnie ojciec. Matka umarła po porodzie. Ojca prawie nie znałam. <laughs> Był trochę podobny do ciebie. Nigdy za długo w jednym miejscu. Zanim odszedł, nauczył mnie dwóch rzeczy. Honoru i poczucia wolności. Mogłam o tym zapomnieć albo zacząć walczyć.
No.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
To prawda, co opowiadają? Saskia zabiła smoka?
Książę Stennis odznaczył ją na dworze w Vengerbergu, więc wygląda na to, że prawda. Jeśli chcesz znać szczegóły, porozmawiaj z Bigerhornem. Był naocznym świadkiem.
Dobra. Więc uzdrowiłem Saskię. Nice.
Powodzenia, Wiedźminie. Będziemy czekać.
Yy... Okej. Dobra, to ja się będę powoli żegnał, już żeśmy załatwili niezły kawał gry. Tak mi się wydaje przynajmniej. Stan gry zapisany. No to trzymajcie się wszyscy ciepło, no i cześć.